Hej, cześć i czołem! Dzisiejszy daily vlog. Ja jestem po odprowadzeniu Eliasza. Dzisiaj w ogóle tak późno się obudziliśmy, ale jest na to wytłumaczenie. To dlatego, że byliśmy w Namwon, gdzie będzie daily vlog z Namwon, coś takiego postaram się dla Was zrobić. Jak słyszycie, nadal jestem chora, nawet jeszcze gorzej, ponieważ w Namwon złapał nas potworny deszcz. Nie chcieliśmy rezygnować z tego, bo wiedzieliśmy, że jednak to jest za daleka podróż, żeby nie pojechać ponownie, żeby pojechać ponownie w weekend, więc pochodziliśmy i tak i się bardzo dobrze bawiliśmy. Naprawdę fajny czas spędziliśmy, bardzo fajne ogólnie koncerty, występy takiej koreańskiej typowo kultury tradycyjnej, a więc naprawdę super było. Teraz muszę nakarmić rybki, włączyć im światło. Ja ostatnio troszkę tak później zapalam, żeby skrócić im czas, plus żeby nie marnować tyle prądu, bo niestety, jak wiecie, jeżeli mamy na przykład przez 10-11 godzin zapalone te lampy, to jednak to marnuje trochę prądu, więc stwierdziłam, że troszkę skrócę czas i ogólnie powinno się troszeczkę skracać czas, nie za długo, więc teraz to zrobię. Muszę jeszcze pielęgnację, jeszcze jedną kawę. Krótko spałam, więc zasłużyłam na jeszcze jedną kawę. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić, ale pewnie zobaczymy coś ciekawego. Moja siostra jeszcze jest razem z nami. Mówię jeszcze, dlatego że w poniedziałek wylatuje do Japonii. No, tak jak Wam wspominałam, nam niestety w tym roku się nie uda, ale może w kolejnym. Muszę właśnie poinformować i przeprosić Martę, że nie uda mi się z nią spotkać, no ale no niestety tak bywa. Dobra, ja się zabieram za robotę. Jest co robić po prostu. Do wycierania twarzy używam małych ręczniczków. Kiedy Eliasz chodził do przedszkola, do żłobka, to wtedy musieliśmy mieć dla niego codziennie nowe, świeże ręczniczki, więc kupiliśmy sporo takich malutkich i to w Daiso niektóre dostaliśmy, bo nie wiem, czy wiecie, ale na takich festiwalach właśnie Na których byliśmy, często możecie dostać w prezencie ręczniczki. Firmy także dla swoich klientów w formie prezentu dają takie właśnie mniejsze ręczniczki, dzięki czemu mamy ich całkiem sporo i Eliasz od kiedy chodzi do przedszkola już nie używa takich ręczniczków, więc my także dostaliśmy <laughs> za to ręczniki, które ja w tym momencie zużywam do codziennej pielęgnacji mojej twarzy, czyli wycierania. I super, bo przez co mamy ciągle te same ręczniki, nie musimy zużywać, nie musimy kupować nowych, więc jest to duży plus. Ostatnio zaczęłam też używać Pentacel Repair Cica Cream Mist i wiecie co, nawet jestem całkiem zadowolona, bo jak wchłania się tak wolno przed jeszcze nałożeniem tonera, to dzięki temu daje jakiś taki dodatkowy boost nawilżenia, a niestety Korea i jesień to znaczy, że już nie mamy takiej dużej wilgotności, jest duży spadek, bo o jakieś 20-30% ta wilgotność spada i jak już jesteśmy przyzwyczajeni do takiej bardzo wysokiej i nagle mamy dużo niższą, to niestety nasz organizm, raczej mój, nie jest aż tak bardzo przystosowany do tego, przez co skóra jest dużo, dużo suchsza i ta pielęgnacja niestety musi być mocniej taka nawilżająca. Niestety, ponieważ jeżeli macie suchą skórę, to nakładamy dużo takie cięższe te kremy, dużo więcej tego muszę nakładać niestety, no i nie jest to za bardzo przyjemne i szukanie kremów, które pomogą. No ja mam ten od Torridena i jestem z niego naprawdę zadowolona, ale nadal na co dzień mam inny krem. Czekam, aż mi się skończy i pewnie albo kupię sobie taki jeszcze mocniejszy, ale nie tak bardzo jak Torridena, albo przerzucę się całkowicie na dzienną pielęgnację także z Torridenem. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Muszę sobie zrobić kawę, drugą już z kolei. <laughs> Nie wiem, czy dzisiaj nawet nie wleci trzecia, ale to dlatego, że jestem tak padnięta. Wróciliśmy naprawdę późno i ciężko mi się ogarnąć, jaki jest plan na dzisiaj, bo już wymyśliłyśmy z moją siostrą. Ja muszę zrenderować, poczekam, niech się ogarnie kawa. Przy okazji może tu ogarnę trochę. Dobra, mamy plan na dzisiaj. Jedziemy na Somion. Moja siostra musi małe zakupy zrobić, czyli skoczymy do Aladyna, do Olive Young, do Daiso. Ale może Daiso u nas, bo jeszcze muszę iść do Imart zobaczyć, czy nie dokupić jakichś warzyw. Chciałabym na przykład dokupić może hobak, czyli koreańską dynię, żeby zrobić u nas dzisiaj shabu shabu. Zrobimy shabu shabu na obiad, a później pojedziemy na night view, czyli na nocny widok, w którym już ze mną byliście. Nie wiem, czy coś tam będę nagrywała, ale na pewno nagram albo na TikToka, albo na film na Instagrama, żeby mieć coś tak dla osób, które chciałyby tutaj przyjechać do Korei i zobaczyć rzeczy w Busan. Muszę trochę to rozruszać, ale to po kolei. Chciałabym wszystko sobie poukładać. Czekam też, jak <laughs> siostra wyjedzie, to wtedy zrobię też parę filmów właśnie ze sprzątania pokoju i wszystko sobie ułożę w kalendarzu. Wrócić do kalendarza, bo naprawdę super mi pomagał i jestem z niego zadowolona. Pewnie częściej tak będę robiła, że moje wszystkie rzeczy będę dobrze układać w taki sposób, bo naprawdę rewelacja. Nawet nie pomyślałabym, że potrafię być zorganizowana i mieć jeszcze czas na to wszystko. Zobaczymy, jak będę to rozplanowywała bardziej szczegółowo i jak to wszystko będę tak robiła, żeby coraz więcej rzeczy wciskać, dzięki czemu znajdę też czas na czytanie, na naukę koreańskiego. Ło! Tak, wariactwo, wariactwo. Zobaczymy, ale najpierw kawa. Taki jest plan. Potem ja jeszcze pójdę troszkę podmontować, wyszykuję się. Moja siostra musi wypić kawę i wtedy ruszamy na miasto. Nie wiem, coś ostatnio jednak mam z tą kamerą nie tak, kurczaki, po prostu. O, tu.
Jak długo ją powinnam trzymać tą maseczkę?
Niedługo!
Ale rzeczywiście jest bardzo mocno nasączona.
Ale o której ty maseczce mówisz? 10-15 minut.
Dobra, słuchajcie, mam już oficjalną informację dla Was. Jeden słoik z ogórkami nie wyszedł. Patrzcie, jakie pięknie puste w środku są. No po prostu rewelacja. Śmierdzi ten słoik strasznie. Jeden nie wyszedł. No niestety zaczął bąbelkować i to bardzo mocno. Widocznie był słaby. Te wszystkie rzeczy w ogóle w środku, no każdy ogórek jest pusty, nawalony powietrzem, więc ani nic nie wyszło. Zero. Jestem ciekawa, czy to wina ogórków. O, tylko jeden jest jakiś taki twardawy. Czyli może? A to
Zjedz go! No zjedz go!
A, boję się.
No spróbuj!
Nie, boję się.
Nic ci nie będzie!
Boję się.
Zjedz go!
Nie, boję się!
No ugryź!
Nie!
Najwyżej wyplujesz!
Nie!
Zjedz!
Nie!
Zjedz!
Ale wiesz, co jest dziwne w tym ogórku? To, że jako jedyny był pęknięty. I jedyny nie jest pusty w środku.
W celach naukowych. Jest nawet chrupiący, słyszę.
Ty, ja nie dodałam tak dużo tego czosnku, ale go czuję. Czy one jeszcze nie są ukiszone, ale nie wyszły takie złe.
Widzisz? I jakbyś nie spróbowała, nie wiedziała.
Czyli czuć, że na pewno jeszcze się nie ukisiły. Okaże się, że będę musiała przed kiszeniem je nacinać wszystkie. No ale czemu? Dziwne. No nic. Wyszło jak wyszło. Jeden ogórek z czterech się ocalał. Wszystkie inne o. Ło. Są do kitu. Nie wiem, czy to wina ogórków, czy czego. No. Nie, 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 nic nie robię.
Jej. Czyli jak wrócę, mogę po prostu z niej korzystać.
Mhm.
Daj, to jest.
Patrzcie, stylóweczka na dzisiaj. Muszę ją zapamiętać, bo dobrze wyglądam. <laughs> Patrycja się pyta o kartę T-Money, czyli ta transportowa. Jeżeli wyjedziecie z Korei do Japonii i wrócicie, ona się nie dezaktywuje. Ona nawet się nie dezaktywuje, kiedy wrócicie do Polski i na przykład po roku wrócicie do Korei. Nadal możecie z tej karty korzystać, więc nie wyrzucajcie. Jeżeli zostaną jakieś pieniążki, to dodatkowo, annyeonghaseyo, dodatkowo można z niej korzystać, więc nie przejmujcie się, korzystajcie z tej karty. Ładny. Jest tak mniej, ale spoko. Patrzcie, w końcu się doczekałam, jest przeceniony ser. 5900.
Już myślałam, że kichnę, ale jednak nie, musiałam pootwierać okna. Niestety zapach tych ogórków roznosi się tutaj okropnie. Strasznie śmierdzi. Właśnie przez te ogórki mają taki specyficzny zapach. No chyba są zepsute, dlatego. Może pokażę Wam szybko, co zakupiłam, bo dzisiaj mamy shabu shabu. Chciałam mojej siostrze zrobić shabu shabu i to też jest takie wspólne jedzenie, wspólne kosztowanie jedzenia z tego samego garnka. To takie jest bardziej azjatyckie, ale bardzo dobre, dlatego mam kapustę kupioną. Moja siostra jest bardziej tak nastawiona na wegetarianizm, dlatego też moja siostra też jest tak bardziej nastawiona na wegetarianizm, dlatego też sporo warzyw, a shabu shabu sporo warzyw ma, więc tym bardziej. Przepraszam. No nie. Mamy dwa rodzaje kiełków i mamy tak. Kiełki z fasoli mung i one są takie cienkie. Przez co mamy dwa rodzaje kiełków i te, które zakupiłam, to są z fasoli mung i one są delikatniejsze, dlatego dzięki temu nadają się bardziej właśnie do krótkiego gotowania, takiego jak stir fry albo i nadają się do takich dań jak stir fry albo właśnie do shabu shabu, dzięki czemu szybko bardzo je gotujemy i wychodzą przepyszne. Kupiłam dwa jogurty, bo już u nas się skończyły. Spojrzałam na Coupang i na Coupangu troszkę drożej wychodzą, albo podobna cena, tylko te, oprócz tego, że mają mniejszą ilość cukru, to do tego mniejszą ilość tłuszczu, więc zakupiłam właśnie te zielone. Super. I kupiłam też, bo w iMart są przeceny i za 4 opakowania zapłaciłam 11 tysięcy sera Gouda. Niestety inne były już niedostępne, bo się wyprzedały. Więc widzicie, Koreańczycy także lubią ser. I to taki lepszy, nie tylko ten w takich opakowaniach, plasterkach, ale także taki, jak jest przeceniony, bo normalnie kosztuje on 6000, więc całkiem spore. Było tak, że jedna pełna cena, a druga była 50% taniej, więc naprawdę super. Do tego jeszcze grzybki, także dla mojej siostry. Jeszcze mam inne warzywa tutaj w lodówce, więc będzie całkiem sporo. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. I byliśmy też w second shopie i ja zakupiłam sweterek. Tym razem bez dziury, bez niczego i jest to 100% wełna, więc bardzo fajnie. Sure Lady Renault MK rozmiar i mają nawet tą właśnie meteczkę. Widać, że to już jest taki starszy produkt, bo te metki już są takie zużyte, ale tutaj Pure Wool, informacja. Pięknie, ja jestem bardzo zadowolona. Nefull 100%, więc super będzie idealnie na jakieś fajne stylizacje. Myślę, że nawet do spodni, do środka, bo jest z tych krótkich, nie jest taki długi, więc nie będzie się nam tutaj na dole marszczyć. Dobra, ja sobie zrobię herbatę, bo chyba muszę, niestety nadal jeszcze gorzej weszłam do domu, to chyba od tych ogórków i jego zapachu zaczęłam tak kichać, że chyba 3 razy próbowałam do Was coś powiedzieć, a nie mogłam. Dobra, idę jeszcze do toalety. A, jeszcze kupiłam sok, ale to dla naszego syna pomarańczowy Acim Juice i także na Coupang okazuje się, że był droższy, więc zakupiłam tutaj 6000, będzie miał do picia. A co do soku jeszcze mi trochę zostało, więc ja się odrobinę napiję. Widać, że moja siostra jest w domu. Znaczy tutaj nie ma, jest z Eliaszem, ale w sensie takim, że kubki poginęły z szuflady. Za chwilę Wam pokażę, jak sobie poukładałam. Tak nie szaleję z jesiennością u mnie, ale zestaw herbatek po polsku jest już ułożony. Tutaj u góry mam całkiem sporo. Na dole tu za to są miody od mojej siostry, dostaliśmy z truskawkami i bananami. Tutaj jest yuja, taka herbata koreańska, co się można właśnie dodawać do ciepłych napoi. Całkiem sporo się właśnie zaczęło pokazywać. Tu mam kubki i tutaj też są kubki, a tu szklanki do soków i do kawki na zimno. Jeszcze zrobiłam sobie, tu jak mamy ten bałagan, zakupy były, to spójrzcie, już pokażę Wam za sekundę, jak to wygląda.
I słuchajcie, zrobiłam zestaw herbat. I mam tutaj na szybko, żeby właśnie nie bawić się w sięganie z herbatki. Tutaj mamy malina z truskawkami. Tutaj mamy zwykłą czarną, a tutaj mamy moją ulubioną peach mango. Z Polski oczywiście zakupiłam zestaw herbat. Chyba muszę moją siostrę poprosić, że jak będzie w Japonii, żeby mi jakiś kupiła. Piękny zestawik. I tutaj idealnie, słuchajcie, wsuwa się pod tą szufladeczkę. O, dzięki temu mam swoje wszystkie herbatki obok. Nie muszę nigdzie się bawić, sięgać. Masz jeden. Mam swoją herbatę i ostatnio chciałam Wam o tym powiedzieć, że zbiłam mój dzbanek z Modern House, który kupiłam i niestety zakupiłam w Daiso dzbanek, który rozlewa mi herbatę. Kiedy nalewam herbatę, niestety wszystko idzie naokoło i nie wiem z jakiego powodu, czy źle to nalewam, czy źle mam ustawioną tą pokrywkę na herbatę z tymi dziurkami, że za każdym razem ta herbata jest wszędzie, tylko nie tam, gdzie <laughs> powinna być, czyli w kubku. Nie wiem, jaka to jest zależność, jeżeli macie jakiś patent nalewania herbaty, to będę wdzięczna, bo nie chciałabym całej jesieni spędzić na rozlanej herbacie, ale teraz to nie o tym. Chciałam także Wam powiedzieć, że Eliasz z Patrycją poszli na plac zabaw, więc ja jeszcze trochę czasu mam, zanim mój mąż przyjedzie i zanim zjemy kolację. Potem jedziemy na night view, czyli na ten widok na górze, który jest naprawdę rewelacyjny, więc polecam, jeżeli kiedykolwiek byście chcieli, to to jest naprawdę widok warty podjechania albo podejście. Podejść to jest kawałek, bo to jest jakieś pół godziny ciągle pod górkę, więc niestety trzeba się troszkę namęczyć.
Chciałam Wam także powiedzieć, że w przyszłym tygodniu będą nowe filmy na temat festiwali w Korei. Moja siostra właśnie mówi, że naprawdę dużo tych festiwali już teraz zobaczyła. Byliśmy co prawda na dwóch, ale jeszcze planujemy pojechać jeszcze chyba na dwa festiwale, dwa, trzy nawet, bo jest plan pojechania na kemping w przyszłym tygodniu. Jeszcze przed wyjazdem mojej siostry do Polski chcielibyśmy pojechać z nią na kemping do innego miasta właśnie, żeby także miała okazję pozwiedzać, ale też dłużej, bo niestety jak byliśmy na festiwalach w Namwon i Tongyang, to niestety ten czas nam uciekał jak przez palce i nie mieliśmy okazji za dużo zobaczyć. Do tego Namwon to piękny festiwal, ale jak się rozpadało, jak się zepsuła pogoda, to naprawdę <laughs> chodziliśmy w deszczu, ale po prostu nie chcieliśmy zrezygnować z atrakcji. Mieliśmy naprawdę super koncerty, co mojej siostrze się także bardzo spodobało i dlatego myślę, że jesień jest naprawdę fajnym czasem na przyjazd do Korei, bo właśnie można skorzystać z takich festiwali. Jeżeli jesteście zainteresowani właśnie kulturą koreańską, ale tą tradycyjną, właśnie strojami tradycyjnymi takimi jak hanbok, tradycyjną muzyką, instrumentami, grami nawet, bo można skorzystać na takich festiwalach właśnie z gier, gdzie możecie zobaczyć, jak ogólnie Koreańczycy się czasami bawią, bo niektóre z tych gier nadal funkcjonują w społeczeństwie i możecie zobaczyć gry typu papier, nożyce, ale one są jeszcze z takim dodatkowym twistem. Nagrałam Wam to, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do tego koncerty. My byliśmy kawałek na koncercie Trota, co jest naprawdę <laughs> ciekawym doznaniem, plus ta muzyka jest bardzo taka, można by powiedzieć, w stylu disco polowym. Podobny daje vibe. Dobra, ja się zabieram za montowanie, bo jeszcze chwilę czasu mam, jako że Eliasz z Patrycją są na placu zabaw i ja mogę sobie tutaj na spokojnie pomontować. Poczekamy na męża, będzie shabu shabu dzisiaj. Chciałam poczęstować moją siostrę właśnie tym daniem, tym bardziej, że to można podsunąć jako takie danie wegetariańskie, w zależności jaki sobie bulion wybierzecie i jakie dodatki.
Oczywiście w restauracjach często jest mięso i często jest ten bulion mięsny, ale w domu możecie także sobie sami zrobić na przykład taki bulion i do tego usiąść razem z przyjaciółmi, ze znajomymi, czy przy herbacie, albo innych trunkach i siedzieć, oglądać coś albo rozmawiać i wcinać takie szabu-szabu, pokrojone warzywa, pokrojone mięsko i naprawdę jest przepyszne, a zabawa potrafi być zacna, więc i w Korei mamy różne takie sosy, ja mam właśnie, znaczy sosy bulion, coś takiego.
I w dziurki.
I tutaj musimy to rozcieńczyć z 2 litrami wody.
Tu chce coś wejść?
Jest to taki rosół wywar mięsny, ale także widziałam opcje wegetariańskie, tylko one są wtedy w kolorze jakim?
Proszę, i masz ściankę. Następny krok. Teraz
Zielonym. I to wleję tu do środka, do takiego żelaznego garnka.
37.
Mam specjalny żelazny garnuszek i tutaj będę wlewała.
Jest 37.
O, ja
Dobrze, to znowu dziurki musisz zrobić. Ale patrz, tu masz takie dwie dziureczki i musisz w dziurki. O, teraz. Tak? O.
I druga.
I jest 10.
Dzień, dzień. Do kaputy.
Cyfle. Masz? O.
Chciałam Wam pokazać, jak wygląda stół, a chciałam coś do Was powiedzieć, ale tutaj jest bardzo ciężko, ponieważ są strasznie głośno. Ja myślę, że właśnie tym takim stołem pożegnam się z Wami w dzisiejszym daily vlogu. Jeżeli chcecie zostać do końca, bo pokażemy Wam widok z góry na cały Busan, to zostańcie z nami dłużej, a jeżeli nie, no to chciałabym się z Wami pożegnać. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i
Powiedz bye bye.
Bye bye.
będziemy się widzieć w kolejnym daily vlogu,
Głośniej.
Bye bye.
może weekly vlogu. Nie wiem, jak to będzie w przyszłości u mnie na kanale, ale mam nadzieję, że do usłyszenia.
Na 3, 4. Czekaj.
Bye bye.
Bye bye! Bye bye!
No. Bye
Bye bye.
Bye
bye!
Bye bye.
bye! Bye bye!
Ja nie mam.
Jeszcze na zakończenie.
Zrób dziurki.
Tada!
Dziurki rób!
Tak!
No dziurki!
Nie!
Na pewno gdzieś trzeba.
Nie! Nie ma drogi!